Hej kochani, witajcie w kolejnym filmie. Dzisiaj na tym kanale będziemy otwierać kalendarze adwentowe, trochę nietypowe, bo pomyślałam, że jeżeli mamy otwierać coś związanego z włosami, to właśnie tutaj. Jeżeli jesteście nowi na tym kanale, to koniecznie go zasubskrybujcie, to jest mój pierwszy kanał na YouTubie, ten był pierwszy jeszcze przed Stylizacje TV. Właśnie stylizację założyłam, no i teraz nazywa się to stylizacja Hairstyles, ponieważ tutaj mam różne recenzje sprzętów, różne fryzury Wam robię, ponieważ fryzury są moją ogromną pasją, bardzo lubię czesać, a nie jestem fryzjerką, ale bardzo lubię robić upięcia, także zasubskrybujcie ten kanał, zostańcie tutaj, jeżeli chcecie zobaczyć recenzje różnych właśnie rzeczy do włosów, instatesty włosowe oraz właśnie fryzury. Także kochani, zaczynamy. Dzisiaj dwa kalendarze włosowe, dwa nietypowe. Oba były dosyć drogie, także zobaczymy, co jest w środku. Otworzę dwa, ponieważ myślę, że tak będzie ciekawie, jak otworzę dwa takie małe kalendarze. Dobra kochani, zacznijmy od tego, który kupiłam najpierw. I ten kupiłam na Amazonie, nazywa się Wish Jam. I jest to produkt taki, można powiedzieć, nie chcę powiedzieć DIY, no coś w tym stylu. Już sprawdzam, ile on kosztował, żeby się nie pomylić. Uwaga, Wish Jam. I słuchajcie, ten kalendarz kosztował 12,50 funta i tutaj są gadżety do włosów, także możemy zobaczyć, także zobaczymy, co tu jest w środku i czy faktycznie te 12 funtów, czyli tak około, nie wiem, 70 zł, tak plus minus, czy jest warty tego, czy nie. Czy ja płaciłam coś za przesyłkę? Tak. 12 funtów, a 14 za wysyłkę. Czyli razem zapłaciłam 28 funtów. No, szybko mi to bardzo przyszło, ale widzicie, 28 funtów, więc liczymy, że jednak to była stówka razem z wysyłką. Kalendarz jest taki mięciutki i tak widzicie, trochę się to wszystko wygina. Wygląda trochę bardziej jak takie, nie wiem, jajko niespodzianka albo takie czekoladowe kalendarze, coś takiego w tym stylu. Także co, lecimy, zobaczymy ten pierwszy. Lecimy, jedynka. Nie mam pojęcia, słuchajcie, co tu będzie w środku. Wiem, że jakieś rzeczy związane właśnie z włosami. I w jedynce mamy taką gumkę, no taką, takie coś. O, także to jest jedynka. <laughs> No dobra, zobaczymy, czy to będzie kalendarz pełen badziewka. Numer 2. Aha, czy to będą same takie gumki? Wydałam stówę na takie gumki w stylu gumka do majtek. Bo to są dosłownie gumki do majtek. Jak chcecie, trójka, jak chcecie sobie zrobić takie <laughs> gumki po taniości, wystarczy kupić gumkę do majtek i dosłownie możecie zrobić dowolną ilość takich gumek. Takich właśnie akcesoriów do włosów. Ta jest kolejna. No gumka jak gumka, powiem wam, Boże, mam nadzieję, że nie będą same takie gumki. Wiecie, ja nie doczytałam, bo ja nigdy nie doczytuję. Ale chyba będą same takie gumki, bo nie chcę, słuchajcie, sobie zapeszać. Dzisiaj nawet byłam na evencie Douglasa i był cały ten kalendarz, ale nie chciałam, słuchajcie, psuć sobie niespodzianki i nie doczytałam dokładnie, nie zajrzałam dokładnie, co jest w tym kalendarzu Douglasa. Widziałam tylko, że jest Ariana Grande napisane, więc na pewno będą jakieś perfumy. Także powiem wam, że ja nie doczytuję nigdy. I później na mnie krzyczycie, trzeba było przeczytać aukcję i tak dalej. Właśnie nie, chodzi o to, żeby mieć niespodziankę. Słuchajcie, moim zdaniem to jest dosłownie W opakowaniu typu na czekoladki. Kurczę, to będą same takie gumki. Szóstka o szóstka. Zaraz poczytam opinię na temat tego kalendarza. Kolejny taki sam. Dobrze, że otwieram dwa, bo będzie naprawdę nudno. Siódemka. Przypominają mi się te tanie kalendarze, które otwierałam z tymi rzeczami do kąpieli tam pod koniec roku. I tam właśnie były same takie badziewka, także... Kurczę, muszę wam teraz zrobić jakiś odcinek z fryzurami z tymi gumkami, no bo jak inaczej. Dobra, ósemka. Nie widzę, widzę. Znowu gumka. Kurczę, myślałam, że będą jakieś spinki czy coś. Wydałam stówę na gumki do majtek. Brawo ja. Dziewiątka. To jest fajna taka palmy. Coś dla Ewy kosmetycznej, którą ona kocha. Palmy. Dziesiątka. Naprawdę jestem frajerem. <laughs> Taka. Już chcę szczerze mówiąc skończyć, bo są tu same gumki do majtek. Jedenastka. No nie wiem dla kogo taki kalendarz, nawet dla małej dziewczynki. No chyba, że za 12 funtów. Nie wiem, czy 70 zł to jest warte, nawet robione ręcznie. Dobra, dziś są moje urodziny. Zobaczymy, co przygotowali Wish Jam na takie coś. Takie coś. Na moje urodziny. Powiem wam, że już mi się odechciało otwierać. Sorry, że tak taki lipny kalendarz, ale no chciałam otworzyć wszystko, co jest. Trzynastka jest ładna, o, to jest ładna gumka, zobaczcie. Do takich włosów jak moje, ekstra to wygląda. Powiem wam, że będę osobą, która będzie miała najwięcej gumek i gadżetów, bo drugi kalendarz również zawiera rzeczy do włosów. Czternastka. Czternastka, taki. Dobra. Piętnastka. Taki błyszczący. Dobra, lecę już szybko, bo naprawdę nie chce mi się pochylać nad gumkami do majtek. Szesnastka. Ten też ładny. Czarne mi się bardziej podobają właśnie. Ładnie wyglądają. Siedemnastka. Były takie kiedyś modne DIY, jak zrobić taką gumkę na YouTubie. Pamiętam, jak tylko weszły właśnie, to zrobiła się straszna moda. Jak byłam w Stanach, to laski się rzucały na to i to kiedyś nie było tanie. Te gumki były dosyć drogie, ponieważ była to nowość. Ja sama kupowałam Forever 21 właśnie. Słyszeliście w ogóle, że Forever 21 będą zamykać, że splajtowało? Tak z plotek. 19. Czy jeszcze ktoś jest na premierze? Czy w ogóle powitałam premierę? Witam wszystkich, którzy są ze mną na premierze. Jestem z wami w komentarzach, oczywiście. I komentujemy to na żywo, te majtki, gumki do majtek, przepraszam. 20, dobra, 21. Powiem wam, że to jest jeden z bardziej lipnych kalendarzy, no ale sama sobie to zrobiłam. Tak podejrzewałam, że może być słabo, ale myślałam, że jakieś spinki, że jakieś ozdoby, że coś, opaski, no nie wiem, że coś będzie tu jednak kreatywnego, a tu same takie tylko gumeczki. Może dla małej dziewczynki taki kalendarz, ale nie wiem, czy dziewczynka by się cieszyła po prostu z 24 gumek do majtek. Jeszcze dwa okienka, spokojnie, już kończymy. <laughs> 23, fioletowy i 24, ostatni, mam nadzieję, tak? Tak, ostatni. To dopiero kalendarz czerwony. Lipa na maksa, powiem wam, że lipa totalna, zobaczcie, co ja tu mam.
Lipa. Lipa na maksa. Nie polecam. Nie ma to... Nie, powiem wam, że mi się nie podoba. Kolejny kalendarz jest skandynawskiej marki Meri Meri. I uwaga, za niego zapłaciłam dużo. Już wam mówię. Kupiłam go w jakimś sklepie z rzeczami dla dzieci. Dobra, wejdę na stronę. Meri Meri kalendarz. Och, aż się muszę napić. I ten kalendarz kosztuje 190 zł. 190 zł za to. I to jest kalendarz z akcesoriami do włosów. Jest to skandynawska marka Meri Meri, która jest tak droga, ale tak droga. Są to rzeczy oczywiście skandynawskie, modne, minimalistyczne. Wiecie, za takie rzeczy się płaci, za coś, co jest zrobione ręcznie. Ale ja to widzę, że to jest made in China, więc ja nie wiem, za co oni sobie tak dużo liczą. Myślałam, że to będzie robione, wiecie, w ekologiczny sposób, wiecie, na dalekiej północy. A oni tutaj normalnie jest napisane made in China, w Szanghaju zrobione, więc nie wiem, za co sobie tak liczą. I mamy taki kalendarz. Takiego to jeszcze nie było. Powiem Wam, że fajna kosmetyczka dosyć do przechowywania różnych rzeczy, taka płócienna, ładna. Tutaj mamy kieszonkę, można sobie to wszystko schować lub jakieś inne ozdoby. No i co? I będziemy wyciągać, to tego jeszcze nie było, będziemy pojedynczo wyciągać takie oto tagi i zobaczymy, co jest pod każdym. Pod każdym kryje się, słuchajcie, ozdoba do włosów. No i warte 190 zł, zobaczymy. Ciągniemy jedynkę i będę Wam tak pokazywać. Taka spinka do włosów. To są rzeczy generalnie dla małych dzieci, ale chcę ocenić pod tym kątem, czy to się w ogóle nadaje do użytku. Dwa. No, widzę, że dla małych dzieci. Taka. Ładne są te spinki, widzę, że są ślicznie wykonane. Cały czas mam w tyle głowy po prostu tą cenę i jestem przerażona, ile wydałam na ten odcinek. Mam nadzieję, że go obejrzycie, bo jak nie, to będzie mi przykro. Trzy. Unicorn. No pięknie to jest zrobione. To muszę przyznać, że są przepięknie wykonane. I faktycznie można sobie tutaj ozdoby do włosów dla dzieci, wiecie, posegregować. Czwórka. Zastanawiam się, które dzieci pozwolą sobie nosić te takie spinki, bo jednak wydaje mi się, że te takie żabki są wygodniejsze. Czwórka, to jest piątka. Palma. Trochę tak, wiecie, za nie mówiłam w tym odcinku, bo zdałam sobie sprawę, że przepłaciłam. Dobra, szóstka o szóstka. I mamy taki listek przepiękny, sama bym go założyła, śliczny jest naprawdę. Ale nadal nie widzę tu wartości tego kalendarza. Wiedziałam, że będzie słaby, wiedziałam, a mimo wszystko go zamówiłam. Chciałam zaryzykować. A siódemki, słuchajcie, nie widzę chyba... Nie, szóstka była dopiero, tak? Szóstka, nie widzę siódemki, tak jakby wypadła. Znowu jestem ślepa kura i nic nie widzę. Widzę ósemkę. Chyba nie ma siódemki w tym kalendarzu, może gdzieś zginęła. W paczce też nie miałam. Chyba nie ma siódemki, jest za to ósemka. Może już była siódemka, może źle policzyłam, nie wiem. O. No piękne to jest, naprawdę to jest piękne. Dziewiątka. Fajnie, że to nie jest tylko świąteczne, tylko że można to nosić cały rok. Śliczne takie pastelowe, naprawdę śliczne to jest. Dziesiątka. Fleming. Dajcie znać, jak tam na premierze. Piszcie, czy wam się podobają, czy badziew. Czy waszym zdaniem jest to badziew. Jedenastka.
Znowu ta buźka emoji. 12. Moje urodziny. Arbuz. Bardzo ładny. Bardzo to jest ładne, ale kurczę, to jest warte 50 zł całe. Maksymalnie, nie 180. 13. Znowu buźka, bardzo ładna zresztą. No, ładne, pastelowe, wszystko się trzyma jednego, wiecie, pasteli, takich właśnie ślicznych odcieni. To jest naprawdę fajnie pomyślany kalendarz. 14. O, mamy pierwszy świąteczny akcent. Taki bardzo świąteczny. O, bałwan. 15. Znowu konik, tylko inny kolor. Takie emaliowane to są. 16. Mini serduszko. Śliczne. Śliczne to jest, naprawdę to jest śliczne. 17 tu. Oj, śliczny tukan. Przepiękne ozdoby. No ale cały czas, cały czas widzę tę cenę. 18 teraz. Mamy akcent jemioła. O, 19. Chmurka śliczna. Tak. 20. Śliczna. 21. Chciałabym, żeby coś tu było takiego ekstra. Jakby na koniec było coś ekstra, jakaś taka piękna, ozdobna spinka czy opaska, to naprawdę myślę, że byłoby warto więcej za to dać, ale niestety za same takie spineczki, no to tak. Tak. 23. Dodatkowo uważam, że taki kalendarz niestety nie wytrzyma nam przez 24 dni, że taka mała dziewczynka, która będzie sobie ten kalendarz otwierała, nie wytrzyma i po prostu wszystkie je powyciąga, no. Wyciągnięcie ich to jest pestka, 24 i mamy Mikołaja. Wyciągnięcie ich to jest raz, dwa pestka i wiecie, i ona po prostu to wszystko wyciągnie i się skończy otwieranie, także no nie wiem, powiedzcie, co sądzicie o tym kalendarzu. Fajny na pewno pomysł, jest taki, wiecie, w stylu eko, śliczne są te spinki, naprawdę. Przepiękne są te spinki i wsówki, znaczy wsówki głównie, ale czy on jest warty tej ceny? Nie. Czekam szczerze mówiąc na taki fajny kalendarz z akcesoriami do włosów, żeby naprawdę był wow, żeby powalał, żeby te akcesoria były opaski, żeby były jakieś spinki, tego, to naprawdę można coś takiego zrobić, ale nie widziałam nic takiego. Jeżeli widzieliście taki kalendarz do włosów, to dajcie mi koniecznie znać. Póki co to, co widziałam, no nie zrobiło na mnie jakiegoś niesamowitego wrażenia i niestety Wam tego nie polecam. Także mam nadzieję, że mimo wszystko dobrze spędziliście ze mną czas. Zobaczyliśmy coś innego. No i tyle, ja już uciekam. Na drugim kanale pojawi się inny kalendarz, gdzie opowiem Wam też, jaki mam make-up na sobie. Dzisiaj Wam tu nie będę mówić, wszystko Wam podlinkuję na dole. No i to tyle. Dziękuję za dziś. Jakaś taka jestem, wiecie, po tym nagrywaniu. Przepraszam, ale widzicie, no te rzeczy nie zrobiły na mnie dużego wrażenia, a właśnie zdałam sobie sprawę, że wydałam 300 zł. O tak, na spinki i gumki do majtek. Do zobaczenia, kochani. Dzięki za dziś. Pa, pa.